Cześć. Ja jestem Pan Kaktus, a dzisiaj mój odcinek 9. I w tym odcinku będziemy popijali, ja dokładnie będę popijał, a wy będziecie patrzyli. Herbatka. Bardzo dobra. No dobrze, oczywiście to był blef. Herbatkę zostawię na później, a dzisiaj zrobimy sobie podstawkę na kartę. I unboxinga podstawka. Podstawka wygląda tak. No, to jest taka niedorobiona. No tak. Dokładnie tak wygląda. Tak, muszę sobie postawić kartę. Zrobimy sobie taką. O kurczę. <laughs> Przepraszam, to też oczywiście miałem planowane. A tak na serio, to pijemy. Dobrze. Tak, tutaj dwie dziesiątki. Tutaj do przodu to. Dwa takie, żeby złączyć. Podwójne. Z tyłu ósemeczka. Tu może też ósemeczka lub dwie ósemeczki. Ja polecam bardziej dwie ósemeczki, ale ja mam niestety tylko jedną. Dobrze. Tutaj dwie szóstki przypinamy do dwóch też szóstek. Tylko takich, wiecie, tak. O, tak to wygląda. I przypinamy <clears throat> do tego. No i mamy już taką podstaweczkę. Można sobie zwiększać, żeby można było fajnie karty tak w pionie. Ale to jest bardziej dla poziomu skonstruowane. Oczywiście pomysł jest mój. Jak tu taki odcinek już kiedyś ktoś nagrywał z youtuberów, to z góry przepraszam. Bardzo przepraszam.
I wracamy do głównej roli tego filmiku. Subskrybujcie, komentujcie. Pan Kaktus, cześć!